Dzisiejsza niedziela
Jest jedną, jednym ze świąt, które, których nie czcimy jakiegoś konkretnego wydarzenia, ale dogmat. Jest taka grupa świąt w roku kościelnym, które nazywamy świętami dogmatu. Wychwalamy dobrego Boga w jakiejś tajemnicy Jego istnienia. Dzisiaj Kościół jest zwrócony i kontempluje dogmat o Świętej Trójcy. Ten dogmat został ustanowiony na Soborze Konstantynopolitańskim pierwszym. No warto w święto dogmatu ten dogmat podać, jak on brzmi, za dogmatyką księdza Jerzego Buksakowskiego. Dogmatem jest, że są trzy osoby boskie: Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, rzeczowo od siebie odrębne, ale jedna jest ich istota, substancja, czyli natura, która jest zupełnie niezłożona. Jest dogmatem, że każdy akt zewnętrznego działania osób bożych jest wspólny wszystkim trzem osobom. Tyle mówi nam dogmat. Tak przekładając go troszkę na bardziej taki potoczny język, no jest jeden Bóg w trzech osobach, każda, każda z osób jest odrębna, ale łączy ich jedna istota. I ta istota, jak mówi nam dogmat, jest zupełnie niezłożona, czyli jest prosta. Dlaczego tak? Ponieważ Boga nie da się podzielić. Bóg jest jeden. Wierzymy, że Bóg jest jeden, więc jego substancja musi być prosta, nie można go podzielić. I w tym, w tej jednej naturze, jednej naturze boskiej są trzy osoby. No i dogmat jakby kolejną, kolejną prawdą jest to, iż każde działanie Boga jest działaniem wszystkich trzech osób. Ten cel, który, który każdy akt i każdy cel, który Bóg ma, jest wspólny wszystkim trzem osobom. Kiedy wprowadzano powszechnie wiarę w Trójcę Świętą, w dogmat o Trójcy Świętej do Kościoła, ponieważ w pierwszych wiekach tego dogmatu nie było, to nie znaczy, że ktoś go wymyślił, ale zaprzeczono wierze w Trójcę Świętą, więc Sobór musiał się wypowiedzieć uroczyście, żeby tą wiarę obronić. I Ojciec Święty Leon Wielki, wprowadzając uroczystość Trójcy Świętej, napisał tekst liturgiczny, który od jego czasów jest w mszale i który od czasów świętego Leona Wielkiego, czyli od piątego wieku, tym tekstem Kościół się modli. Za chwilę będziemy go śpiewać. Jest to prefacja o Świętej Trójcy. I chciałbym, byśmy dzisiaj popatrzyli na tą prefację i spróbowali coś z niej wyciągnąć dla naszego życia duchowego.
Bo chrześcijanin nie jest tylko i wyłącznie ślepym wyznawcą dogmatu, ale dogmat ma coś wnieść w nasze życie duchowe. Te, ta prefacja brzmi tak. Ty, czyli Bóg, z jednorodzonym Synem Twoim i Duchem Świętym, jednym jesteś Bogiem, jednym jesteś Panem. Nie przez jedność osoby, lecz przez to, że Trójca ma jedną naturę. W cokolwiek bowiem dzięki Twemu objawieniu wierzymy o Twojej chwale, to samo bez żadnej różnicy myślimy o Twoim Synu i o Duchu Świętym. Tak, iż wyznając prawdziwe i wiekuiste bóstwo, wielbimy odrębność osób, jedność w istocie i równość w majestacie. Tyle słów prefacji. Ona może wydać nam się na pierwszy rzut oka, na pierwsze usłyszenie dosyć zawiła, bo ciężko też jest wyrazić sam, samą prawdę Trójcy Świętej. Żeby powiedzieć tylko, że Trójca Święta to tajemnica, to trochę za mało. I że nie da się jej wytłumaczyć bardzo prosto, to też trochę za mało. Rzeczywistość, w którym, w której żyje Bóg, to wieczność. Chcę Wam pokazać, jak bardzo jesteśmy myśleniem oddaleni od Boga i jak wiele jeszcze nam pozostało do tego, byśmy Boga poznali, kiedy zrobimy to przez, po przejściu bram wieczności, czyli po naszej śmierci. Wieczność inaczej nazywamy bezczasem, czyli rzeczywistością, w której nie ma czasu. Nikt się nie starzeje, czas nie płynie. Wieczność to jest permanentne teraz. I w tym permanentnym teraz żyje Bóg. Spróbujmy sobie wyobrazić rzeczywistość, w której nie ma czasu, w której dziś i jutro to jest to samo, w której dla Boga to tysiąc lat temu i dziś to jest to samo. Tak daleko jest oddalone nasze myślenie od, od rzeczywistości, w jakiej, w jakiej funkcjonuje Bóg. Chciałbym, byśmy pochylili się nad trzema aspektami prefacji o Trójcy Świętej i wzięli z tej prefacji coś dla nas. Nie przez jedność osoby, lecz przez to, że Trójca ma jedną naturę. Tak mówi nam Leon Wielki w prefacji. Jaka jest natura Boga? Co jest Jego, powiedzmy, drugim imieniem? To miłość. To, że Ojciec, Syn i Duch są ze sobą w miłości. W miłości, która przenika wszystko i miłości, która ich definiuje. Drogie siostry i drodzy bracia, Bóg, Jezus Chrystus daje nam przykazanie miłości. Przykazanie miłości, w której mamy miłować samych siebie, bliźniego i Boga. To jest nasza druga, pierwsza natura. To jest rzeczywistość, w której mamy istnieć. I kiedy patrzymy na ludzi, którzy są oddaleni od miłości, możemy powiedzieć, że są oderwani od swojej natury. Człowiek z natury jest powołany do miłości. Kiedy tą naturę widać najpiękniej? Naturę miłości. Miłości nie tylko małżeńskiej, ale miłości przyjacielskiej, miłości ludzi, którzy żyją ze sobą lub pracują ze sobą. To różne rodzaje miłości. Ale jak dobrze nam jest, drogie siostry i drodzy bracia, kiedy w rodzinie, w pracy, w miejscu, w którym przebywamy, traktujemy się z miłością. Jak praca wtedy idzie nam prosto, jak to wszystko płynie. Człowiek, człowiekowi chce się wtedy tak naprawdę żyć, bo przebywamy w naturze, której zostaliśmy stworzeni na wzór i podobieństwo Boga, czyli w miłości właśnie. I tak ważne, abyśmy przy przykazanie miłości przestrzegali w naszym życiu, aby ta natura, w której zostaliśmy stworzeni, w której Bóg nas ulepił, w której Bóg nas stworzył przed stworzeniem świata w swoim zamyśle, abyśmy ją wprowadzali w życie tu i teraz, abyśmy starali się kochać siebie, bliźniego i Boga. Kolejny fragment prefacji. Dzięki objawieniu to samo myślimy bez żadnej różnicy o Ojcu, Synu i Duchu Świętym. Jak to pięknie zobaczyć, kiedy małżonkowie są jednomyślni, kiedy ustalają jakąś rzecz, mimo tego, że mogą się w, jakiejś, w jakimś, na jakimś stopniu nie zgadzać, ustalają jakiś kompromis, z którym wychodzą do świata, w której, w której się światu przedstawiają jako ci, którzy się kochają. Zobaczcie, co mówi Jezus Chrystus o Ojcu i co mówi Jezus Chrystus o Duchu Świętym. Ja wykonuję i mówię wam to, co mi powiedział Ojciec. Nie moja, Jezus mówi w Ojcu, lecz Twoja, Ojcze, wola niech się stanie. W końcu mówi do apostołów, oto wam poślę Ducha Prawdy, Parakleta, On was wszystkiego nauczy, bo z mojego weźmie i wam da. Chrystus nie mówi o Duchu Świętym, ani o Ojcu w perspektywie niższości. Ja wam teraz powiem to, czego wam na pewno nie powie Ojciec i Duch. Albo przyjdzie Duch, ale ja wam teraz powiem coś, czego wam Duch na pewno nie powie.
Nie ma w tym braku spójności, tej jedności, tego, jak Trójca się objawia. Jak to pięknie zobaczyć rodzinę, która jednomyślnie wychodzi do świata, która w swojej złożoności się zgadza. Jak pięknie popatrzeć na kapłanów, którzy pracują w jednej parafii, którzy się ze sobą zgadzają, którzy w swoim gronie ustalają to, jak ma funkcjonować parafia i z taką wizją wychodzą do ludzi. Jeden stoi za drugim. Jeden broni drugiego. Jeden z drugim się konsultuje. Wychodzą jako jedna głowa do swojej owczarni. Nie jeden idzie prosto, drugi w prawo, trzeci w lewo. Jak to pięknie popatrzeć na taką parafię. I ostatnia, ostatnia, ostatnia myśl z prefacji o Trójcy Świętej. Wielbimy odrębność osób, jedność w istocie i równość w majestacie. Odrębność osób, ale równość ich. Wrócę znowu do tego przykładu małżonków, którzy ukazują siebie jako szanujących się nawzajem. Mąż szanuje żonę, żona szanuje męża. I z takim szacunkiem ukazują to, tą prawdę swoim dzieciom. Uczą swoje dzieci, swoje dzieci, w jaki sposób szanować innych, bo sami małżonkowie się szanują i ukazują dzieciom, jak szanować innych. Jak to pięknie, kiedy wikariusz szanuje proboszcza, proboszcz wikariusza. Kiedy nawzajem, jak mówi święty Paweł, uprzedzają się w uprzejmości. Kiedy to nie jest sztuczne, to nie jest tylko i wyłącznie wyjście takie do publiki, ale jest to szacunek, który jest w głębi, który jest skryty, ale który widać, który widać w codziennej prozie życia. Drogie siostry i drodzy bracia, możemy popatrzeć na dogmat o Trójcy Świętej tylko i wyłącznie jako na prawdę wiary. I tą prawdę wiary musimy starać się przyjąć, jej zawierzyć i za nią pójść. Ale dogmat to także prawda, w której powinniśmy się przejrzeć, bo zostaliśmy stworzeni na podobieństwo Boga. Zostaliśmy stworzeni przez Niego w Jego zamyśle. I tylko z Bogiem, i tylko w naturze, którą ukazuje nam Bóg, będziemy faktycznie szczęśliwi. Kiedy będziemy ukazywali miłość do innych i szanowali samych siebie. Kiedy będziemy jednomyślni w wyjściu do świata.
Kiedy jednomyślnie będziemy ukazywali to, jak miłuje nas Bóg i jak miłujemy się nawzajem. Przypomnę tylko jedno z pierwszych tekstów pogańskich o chrześcijanach, którzy, na których patrzyli poganie i mówili: patrzcie, jak oni się miłują. Patrzcie, jak oni się miłują. I w końcu szacunek. Szacunek, którym obdarzamy siebie nawzajem, w którym nie poniżamy nikogo, w którym z szacunkiem podchodzimy do tych, którzy są nad nami, od których zależy nasze życie, ale i także patrzymy z szacunkiem na tych, którzy są niżej od nas, którzy w jakiś sposób są od nas zależni. Bo każda władza to również obowiązek. Obowiązek tego, aby się troszczyć, aby ukazywać kogoś jako ważnego. Zobaczcie, Bóg żadnej i żadnego z nas nie mówi do nas, jesteś podłym stworzeniem. Choć czasami jak przychodzimy do konfesjonału, to mamy takie wrażenie o samych sobie. Ale Bóg, który jest ponad nami, który ukazuje się dzisiaj w dogmacie o Trójcy Świętej jako pełen majestatu, ukazuje nam, ja Cię kocham, ja Cię kocham, bo moje życie po części zależy od Ciebie, bo ja Cię stworzyłem po to, aby Cię kochać, aby dawać Ci miłość i abyś tą miłość mi odwzajemnił. Niech ta prawda, którą dzisiaj uroczyście Kościół świętuje, będzie dla nas dodatkowym motywem, aby i o nas, o naszej parafii, ci, którzy tutaj rzadko przychodzą albo którzy Boga nie znają, popatrzyli na nas i powiedzieli: zobaczcie, jak oni się miłują, zobaczcie, jak oni się szanują. Może faktycznie warto poznać Boga, który uczy ich takiej miłości i takiego szacunku, który sprawia, że są jednomyślni, którzy, który sprawia, że kochają się nawzajem. Tego i sobie i wam życzę, aby tak na nas patrzono i abyśmy dzięki temu dostali się do Królestwa Niebieskiego, gdzie poznamy Boga w Trójcy Świętej jedynego i będziemy na Niego patrzeć twarzą w twarz. Amen.